Siemano, siemano widzowie, siemka, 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 siemka. Yy, witam was na odcinku z Brawl Stars, kolejny film z Brawl Stars. E, dzisiaj nagrywamy filmik e, z Brawl Stars, tak około piętnaście minut będzie trwał. I... A teraz naprawdę was mogę zaskoczyć w sumie, bo robimy sobie daily. A wiecie, co, co to jest daily? Daily. Daily to jest e, jakby codziennie filmy. Codziennie filmy. Codziennie filmy. E, e, o, o osiemnastej będzie jutro film. Nie, nie oczywiście zero zero, tylko to będzie o osiemnastej ileś będzie film. Tak więc podajcie jutro na odcinek o osiemnastej będzie e, o osiemnastej ileś. I następny, następny w poniedziałek. I tak dalej, i tak dalej. Nagrywamy odcinki. Tak więc e, widzimy się jeszcze jutro. Ale teraz, teraz nagrywamy dla, dla was. Właśnie jestem już w Brawl Starsie i będziemy grać sobie w to wydarzenie nowego zadymiarza. Losowe tryby. Co to jest? Yy, czekajcie. Yy. Zagraj miną na maksymalnym poziomie. Okej. Zaraz się przekonamy, co to jest. Bo ja nie wiem, co to jest. Mm, co to będzie? O, mina jest. Mina, sobie zagram miną. Jakieś gadżety szybko zmienię. Nie wiem, jakie biorę, ale dobra. Mam nadzieję, że jakieś dobre wziąłem. Dobra, mina. Jest mina. I teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A, zadyma, okej. Tak, to zwykła zadyma? Chyba tak, czekajcie. Tak, trzeba dograć, tak? Dobra. Wow, lecimy. Wow, ej, mina jest fajna. Fajna jest ta mina i dobra ona jest. Ona jest mega dobra. Oj, ona jest bardzo dobra. Ona jest bardzo dobra. Ona jest bardzo dobra. Mhm. Dobra. U. Ej, mina jest dobra, tylko że trochę ciężko się ją gra, bo ona tak... Oh my god, oh my god, dobra. Co to jest? O, ej, to jest fajne, ej, to jest... Ej, mina jest taka dobra, mocna. Naprawdę, ona jest taka bardzo dobra, mocna. Naprawdę, no, naprawdę. Ona jest taka mocna. Zobaczcie, jak ona... Normalnie to ona jest naprawdę kozak ten skin. Skin, zadymiarz, no jak to, jak to się mówi.
Dobra. Uh, dobra. Mamy zero do zera, jest trochę trudno. Trudno, bo ten Dynamike trochę wkurza. Dobra, let's go, lecimy. Nie poddajemy się. I... Co ten Spike robił? Ej, czemu ten Spike ej, sobie siedział? Nie. Co za troll. On troluje sobie, nie? On jakby tr- troluje to. Nie, nie, pomocy. Dobra. Nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, teraz, teraz jest nasza piłka. Musimy teraz strzelić bramkę. Jest! Jest, mam, mamy to, mamy to, widzowie, mamy to. Dobra. I pamiętajcie o subskrypcji na kanale Piłkol. Co to jest? Ej. Nie. Dobra. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Podanie do, do Spike'a. Nie wiem, czy Spike troluje. Tak, chyba tak. No Spike, proszę nie troluj, nie troluj. No musimy to wygrać. Proszę, proszę. Jest, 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 jest. Wygraliśmy. Wygraliśmy. Jest. Mamy wygraną. I teraz co się dzieje? Zwycięstwo, okej, okej. U, jakieś tam punkty chyba dostaliśmy. O, fajnie. Fajnie. O, dostaliśmy jeszcze Star Dropa. Co tu będzie, widzowie? Proszę, dajcie mi szczęście. Rzadki. Mogło być lepiej, nie? Dobra. O, jeszcze Star Drop jeden. Ale przed tym zostawcie suba. Macie na to trzy sekundy. Raz, dwa i trzy. Epicki! I mamy emotkę do Hanka. Okej. Fajnie to się prezentuje na razie. Czekajcie. Okej. Dobra. Mm. Dobra. Mm. Powstałe bilety. Dobra, gramy, gramy. O, znowu zadyma. Znowu zadyma. Mm. Dobra, no to teraz gramy sobie. W sumie to możemy teraz sobie zagrać Surge'em, bo on naprawdę jest bardzo dobry. Naprawdę e, bardzo dobry, naprawdę. Naprawdę. E, jest taki bardzo dobry, bo mocny jest, nie? Mm. O Jezu! Nie, dobra. Ej, było blisko, było blisko.
Nie. Ej, mina jest bardzo dobra, naprawdę. Mina jest bardzo dobra. Mhm. Nie. Okej. Dobra, skaczemy, skaczemy, skacz, skacz, pik. Dobra, leży. No, no gościu ma zero, on ucieka. Dobra. D, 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 musi, musisz, musisz. Jest, dobra. D, d. Dawaj, mina, mina, podaj mi. Trzeba podaj. Jest. Dobra. Wykończ to, wykończ to, Dynamike, wykończ to, nie. No i przegraliśmy przez tego Dynamike'a, nie. Nie. Ten Dynamike jest taki słaby. Dobra. Biorę, wjeżdża hyper, lecimy. Wjeżdża hyper, lecimy. Dobra. No ty, ty musisz dać, nie. Nie, co za bot, co za bot, co za bot. Co to jest? Dobra, my przegraliśmy pewnie. Chyba tak, no. Nie. Nie, no to już jeden zero, nie. Co to jest, co to jest, co to jest? Ale pech, dobra. Brawo. Dobra. Nie, dobra. No nie, no jeszcze ja zginąłem. No daj na Mike, rusz się, proszę, rusz się, proszę. Rusz się, rusz się. Bo my naprawdę to przegramy, nie? Ja nie chcę tego przegrać. Dwa, dwadzieścia sekund, nie. Dobra. Co, co tu się wydarzy? No nic. Oczywiście miałem zawsze, zawsze słaby skład. No, niestety takie tacy są ludzie. Dobra. Mm, punkty mocy. Lecimy jeszcze dwie gierki i kończymy odcinek, bo yy, na pewno, na pewno będę tak dużo nagrywał odcinków codziennie oczywiście. Daily. Daily na kanale Daily. Piłkol. Mm, nagroda. Co tu wziąć? Chyba wezmę sobie... Yy, nie wiem. W sumie to możemy Colta sobie wziąć, bo on naprawdę bardzo dobry jest. No w sumie Colt na, na nagrodę to jest bardzo dobre. No. Dobra. Yy, to będzie trochę ciężej, ale jakoś damy radę. Spróbujemy dać jakąś radę. Próbujemy tutaj dać radę. Jezu, Jezu, Jezu. O nie! Dobra, my mamy, my mamy tutaj... Nie no, prze, przegrywamy to.
Dobra.
Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro. Só mais uma roda. Bora ver quem sai primeiro.
Nie, no czemu oni giną, proszę. Nie gincie, no. Ja nie wiem, po co oni giną. Nie, no. Jeszcze ten zginął. Nie, dobra, przegraliśmy już to. To już jest wiadomo, nie? Przegraliśmy. Przegraliśmy kolejną gierkę. No, nie, bo nie mam co zrobić. Colt jest dla mnie za słaby już teraz. No, nagrodą. Ja nie mam dobrego cela, nie wiem. Słaby jestem w Brawl Starsa, bo ja w ogóle nie gram Brawl Starsa, to jest... Mm. Kurde, no i zobaczcie, co tu się dzieje. Nie, nie, nie. Nie, pomocy. Dobra, przegraliśmy. Dobra, jeszcze raz. Chyba, nie, za mało biletów. Nie wierzę, dobra. To gramy, nie wiem co gramy. Ale mamy nie farta, naprawdę. Przez to miałem cały skład zepsuty. Dosłownie przy, przygrali, przegrywaliśmy wszystko. Nikt się w ogóle nawet nie ruszał. Sami ogólnie widzieliście, no. Dobra, gramy jeszcze chyba z dwie rundki chyba, nie? Albo nie, w sumie z jedną rundkę. I kończymy dzisiaj odcinek, bo mamy godzinę dwudziestą pierwszą trzydzieści osiem, a na pewno na, naprawdę jest późno i będziemy kończyć. I czekajcie chwila. Yy, dobra. Yy. Bierzemy sobie jeszcze kogo? Yy, B sobie weźmiemy, bo naprawdę... O, mogę sobie ulepszyć. Będę miał sobie hiper. Dobra, ulepszamy to, zrobimy to. I dobra. I teraz trzeba zbierać na ulepszenie na jedenastą moc. Tak. Właśnie to chcę zrobić. Dobra, gramy, gramy, gramy. Okej, ten case. Oj, ale ona jest dobra, ona jest dobra, ona, ona jest dobra. Giniesz, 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 nie. Ona ma zero, ona jeszcze nie zginęła, nie, co to jest? Dobra. Chodź tu. Tyk. Dobra. Dostała sto dziewięćdziesiąt.
Kurde. No chodź, no chodź. Dostał? cztery tysiące? Nie. No, chodź tutaj. Nie. Dobra. Dobra. Uży, używamy to. Nie wiem po co, ale okej. Już myślałem, że kogoś zabiję. A nie razu nikogo nie zabiję. Fajnie. Naprawdę fajnie. Dobra, widzowie, jestem dead. Jestem dead. Dobra. Jakoś się obroniłem. Jest! Jest, widzowie! D, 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 D. Mamy to. D, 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 D. Dobra. Mm. Teraz gdzie trzeba iść? Szukamy, szukamy, szukamy. O, jest!
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Jest! Mamy to! Jest! Mamy to. Mamy to, wygraliśmy. Idealnie wygraliśmy, dobra. I teraz, o, pucharki. I mamy. Trzeba odebrać Stardropa. Epicki kolejny. O, spray. A teraz y, do, dostaliśmy dwie nagrody. Y, Boombox jest, mamy to. Dobra, otwieramy. No, pięć przedmiotów, to chyba nic nie będzie, nie? Bo tak, co? Widzowie? Tak. Kredyty i... O, znowu kredyty, fajnie. No i trzy gemy. No, pasuje, jest dobrze. Nie jest bardzo źle. Kupimy sobie chyba pasę, nie? Potwierdź zakup. Dobra. Dobra. To teraz y, widzimy się jutro na kanale Piłkol o osiemnastej. E, nie wiadomo ile osiemnastej, ale na pewno o osiemnastej. Widzimy się o osiemnastej jutro. I życzę Wam miłego wieczoru i zapraszam na, zachęcam na zasubskrybowanie tego kanału, bo chcę wbić sto subskrypcji i robimy live'a. Tak więc subskrybujcie i lajkujcie. Trzymam, trzymajcie, trzymajcie się. Widzimy się jutro. Do zobaczenia.